E, witam, z tej strony asam dziewięćset dwadzieścia. E, to mój pierwszy filmik na YouTubie, więc trochę się stresuję, wybaczcie mi. Wiem, że może światło jest trochę słabe, no ale postaram się tak mniej więcej przybliżyć e, nowość na rynku, e, o której nie mam zbyt wielu informacji. No i chciałem dla Was taką informację jakąkolwiek dać. E, temat dotyczy nowej wiatrówki firmy Crosman e, P D M dziewięć B. Jest to wiatrówka, która podobno strzela śrutem e, kulistym B B oraz diabolo. Ja dostałem instrukcję, w której było e, zaznaczone, że można ostrzelać tylko śrutem B B, ale po odwrocie tutaj wszystko widać, że e, faktycznie e, jest tak, że możemy strzelać śrutem e, zwykłym ołowianym mm, diabolo oraz e, zwykłymi okrągłami, okrągłymi, okrągłymi kulkami B B. No dobra, zaprezentuję Wam, jak to wygląda, tak mniej więcej. Ja już swój rozpakowałem. Wygląda to mniej więcej tak. Może światło będzie trochę kiepskie, słabe. No ale przejdźmy do rzeczy. No, pistolet wygląda całkiem, całkiem fajnie. W dłoni leży, no powiedziałbym prawie, prawie jak, jak prawdziwy. Brakuje mu może stu do dwustu gram takiej faktycznej, prawdziwej masy, ale naprawdę sprawia wrażenie takiego solidnego. Mimo że cena jest dość atrakcyjna, niska. Ja dziś już strzelałem. Wystrzelałem około trzech magazynków. Pokażę, jak to może wygląda. Mamy tutaj łącznie cztery magazynki. Nie wiem, dlaczego te trzy różnią się od tego czwartego, który jest w całości z plastiku. Ja tego nie używałem, więc nie wiem. Używałem za to tych, które mają taki rdzeń metalowy. Tu już mam nabite w środku śruty. Nabiłem sobie to śrutem najtańszym w sumie jaki jest, czyli śrutem Ostaj cztery i pół milimetra. Wypróbowałem to na tarczy na odległości około siedmiu metrów. No i cóż, mógłbym powiedzieć, że celność nie jest super. Może to jest wina moich oczu, czy tam kiepskiego wzroku. Może wina śrutu, który zastosowałem, może powinien być inny. Na pewno gdybym kupił lepszej jakości, użył do tego, to może byłoby lepiej. No ale dobra, teraz przejdźmy do tego, jak jest wykonana. Jest po części z plastiku, jak to się mówi, z A B S u. Zamek jest zrobiony z metalu. Wygląda fajnie, jest, jest matowy. Przyjemnie się to trzyma. Magazynek jest dość ciężki i uzupełnia tą wagę tej części pistoletu. Więc ogólnie całość jest bardzo wyważona, fajnie się to trzyma, jest ok. Nawet te części tej łączenia, gdzie mamy plastik, są tak ładnie zrobione, że naprawdę wygląda to prawie jak metal. Mimo tego, że w dotyku czuć, że nie jest to, to metal, to, to, to wygląda to wszystko fajnie. No jest to ładnie zgrane. Co dalej? Nie mamy takiej typowej blokady tutaj. Tutaj jest, że tak powiem, to na stałe zaspawane, tego się nie da ruszyć. Ale mamy tutaj przełącznik Fire i Safe. Teraz mamy odbezpieczony. Możemy strzelić. Teraz mamy zabezpieczony. Zamek się rusza. Normalnie, nie ma tam jakichś super efektów, tak to wygląda tutaj w środku. Czyli taki standard. Hmm. Mogę powiedzieć, że strzelałem już dzisiaj i huk jest naprawdę spory, jak na, jak na wiatrówkę. Naprawdę. Odrzut też robi wrażenie. Co do celności. Strzelałem na odległości mniej więcej siedmiu metrów i no nie mogę powiedzieć, że no z tym jest słabo. Nie wiem, nie wiem, czy to jest kwestia <laughs> tego, że, że ja kiepsko celuję, czy, e, czy tego, że użyłem po prostu słabego śrutu. No w każdym razie mi to wyszło jakoś słabo. Może wam wyjdzie to lepiej. Hmm, może pokażę jeszcze z bliska, jak to wygląda. Może trochę słabe światło. No a tak przyjadę się dookoła. Pokażę. Dość, dość, dość nowy na rynku, więc wiem, że wiele osób pyta. Mnie też parę osób pytało, jak to, jak to wygląda. No i tak zdecydowałem się, że zrobię taki filmik i no i pokażę wam, może wam to coś pomoże. Może nie, może tak. No i co? To chyba tyle. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie odpowiem. Jeżeli będzie taka możliwość, to zrobię i kolejny filmik, jak strzelam. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, a jak nie, no to nie. Pozdrawiam serdecznie, asam dziewięćset dwadzieścia.